Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w wieczornym czytaniu tarota. Dziś mamy czternastego grudnia i na niebie nów księżyca w Strzelcu z zaćmieniem Słońca, a wszystko to w pobliżu węzłów księżycowych Rahu i Ketu oraz Merkurym. Ciężka sytuacja, mogłoby się wydawać, ale aż tak mocno i aż tak ciężko nie odbierajmy tego, bo przecież na wszystko jest jakieś remedium. Wystarczy tylko trochę inaczej spojrzeć. No dobra, ale koniec tego straszenia i tak naprawdę co ten układ planet wnosi w nasze życie, wnosi w nasze tu i teraz. Jeżeli księżyc będziemy rozpatrywać jako to, co było, a słońce jako to, co ma być, to takie przysłonięcie słońca, przysłonięcie tej naszej przyszłości przez, przez przeszłość powoduje, że sprawy dawne gdzieś tam nie pozwalają nam jasno patrzeć właśnie w jutro. Należałoby trochę inaczej na tą przeszłość spojrzeć, zmieniając, można by powiedzieć, że okulary, ale tymi okularami może być nasz światopogląd, może być też zmiana patrzenia na tą rzeczywistość, a może po prostu zwykłe tylko inne nastawienie do życia. I w momencie, kiedy ta zmiana tego starego nastąpi, to słońce całe nam się objawi w swojej krasie i znowu będziemy mogli iść raźno do przodu, ciesząc się z dobroci tego, co ono dla nas niesie. Ale te nasze plany na jutro, jak to będzie, co sobie mm, zaprojektujemy, te nasze nowe ja, nowe rzeczy, nowe osiągnięcia, żeby was za mocno nie zmyliły. Tutaj wymagana jest jakby duża dokładność i przywiązanie do szczegółu. Jednym słowem, żeby was nie poniosło w tej, w tej nowości, w tej wręcz można by powiedzieć megalomanii samych do siebie.
Inaczej spójrzmy na stare. Inaczej rozwiążmy nasze stare problemy, a może po prostu nie ciągnijmy tych wszystkich starych bagaży, jak kamieni u nóg, tylko pozbądźmy się, pozbądźmy się ich, rozwiążmy stare i z lekkimi nogami właśnie idźmy do przodu. Bo przeszłość już była i tego nie da się zmienić. Można tylko zmienić patrzenie na nią, a tak naprawdę należy żyć tu i teraz, jasno właśnie patrząc w to, co będzie jutro, ale z realnymi planami, a nie z takimi, które nie mają jakby odzwierciedlenia w tu i teraz. Będzie to krótkie czytanie, typu oczywiście wybierz kartę. I będzie to czytanie, jak ten nów może wpłynąć pozytywnie na nas, jakie może zmiany wykreować, które będą dla nas rozświetleniem właśnie tej przyszłości. Jeden, dwa, trzy. I zaczynajmy. Jedynka. Tutaj może się okazać, że zauważymy, gdzie jesteśmy i jakie szczęście wielkie nas już dotknęło. Dotknęło? Hmm. A może po prostu stare sprawy, które gdzieś tam uczuciowe mieliśmy po bokach, może się okazać, że są sprawami, które możemy potraktować jako nauczkę życiową. Taką rzecz, która pozwala nam spojrzeć na nasze ciemne strony i zauważyć, jak to jest. No dobra, a po polsku? Jeżeli macie kogoś na boku, osobę trzecią, to łatwiej wam będzie w tej konfrontacji tej osoby z waszą rodziną zauważyć, gdzie jest ten punkt ciężkości waszego uczucia. Czy z tą osobą, która gdzieś tam w cieniu waszego życia się rozwija, czy raczej z tymi, którzy na dłużej, na stałe w waszym życiu jakby są.
Jednym słowem, rozwiążcie to, co biegnie dwutorowo i zróbcie miejsce dla tego, co jest najważniejsze. Nie mówię tutaj o wyborze, kto jest dla was lepszy albo które uczucie jest mocniejsze. Sami musicie tego dokonać, ale pora jest dobra ku temu, aby pewne sprawy wyjaśnić, rozjaśnić i dać wreszcie nadzieję jednemu albo drugiemu. I to by była jedynka, dwójka, dwójka. Może wreszcie czas na to, żeby zacząć spełniać swoje marzenia. Może wreszcie czas na to, żeby poświęcić się e, takiemu życiu, które wymaga od was pewnego zaangażowania, ale trochę innego. Może mogą to być nauki ezoteryczne, mogą to być um, strefa taka niedościgniona, niedotknięta, taka eteryczna. Może w tym kierunku warto zacząć się rozwijać. Może warto wykazać odrobinę cierpliwości, a nie tylko wpadać od czasu do czasu, łykać jakiś rozdział z tajemnej książki, a później gdzieś tam ją odkładać. Może to jest właśnie ten moment, żeby uzyskać wiedzę, ale taką właśnie inną, taką eh, nie do końca materialno um, uchwytną. To jest coś tajemnego, to jest coś ulotnego. Hmm. Może to jest właśnie ten moment, żeby zająć się tym, co bardzo długo w was już się tliło, ale jakoś mm, nie uzyskiwało waszego, waszej głębszej atencji. Dwójeczka i trójka. Trójka to najwyższy czas na to, żeby coś skończyć albo zacząć, ale tak naprawdę na poważnie.
Tu już nie ma czasu na to, żeby bujać w obłokach. Tu trzeba albo podjąć jakieś kompletnie wiążące decyzje, albo wreszcie się spiąć i wyznaczyć sobie swój własny kierunek. Może to jest dobry czas na to, żeby zrobić biznesplan swojego życia, a może przedstawić go gdzieś, przedstawić go instytucjom, dzięki czemu sprawy mogłyby pójść już bardziej do przodu. A jeżeli marzycie o wyjeździe takim życiowym, to dobrze jest wszystkie sprawy załatwiać niezwykle rzetelnie. Wszystkie umowy, wszystkie podpisy, które będą Wam potrzebne, zbierzcie po kolei, powolutku, tak jak trzeba. Wówczas wszystko się uda, bo będziecie do tego przygotowani. Jednym słowem, nic na łapu-capu. Trochę cierpliwości, trochę jasnego spojrzenia na sprawę tak, jak one naprawdę wyglądają, trochę poszerzenia wiedzy i dopiero później ten ostateczny ruch, który będzie ruchem dla Was niezwykle ważnym, ponieważ wykonacie coś, co Was pcha do przodu, o czym zawsze marzyliście. To jest coś, co pozwoli Wam wreszcie odzyskać stery Waszego życia i wreszcie zrobicie to, na czym Wam zależało. To jest takie pogodzenie serca i rozumu, pogodzenia tego, co Was nęciło, z tym, co możecie zrobić. Najwyższy czas odzyskać swoją własną kierownicę i samemu, ale tak już naprawdę iść w kierunku, który sobie wyznaczacie. No cóż, pięknie. Życzę powodzenia.